Wyciągnąć także swoje jakieś rozważania, wziąć je tutaj, tymi rozważaniami się podzielić. Specyficzną charakterystyką dzieli się z nami ekstremalna droga krzyżowa. Jeśli ktoś był, to wie dokładnie, na czym polega ta ekstremalność. Polega na tym, żeby przełamać samego siebie. W nocy, ciszy, ciemności, na odległości ponad 40 km i dużym przechyle wysokości trzeba zmierzyć się z sobą. Trzeba zobaczyć tak naprawdę samego siebie. I kiedy gdzieś o godzinie 4 nad ranem łapie się człowiek, by poprawić czołówkę, która już przygasa, i orientuje się, że ma zamarznięty cały kaptur, bo przecież tak było zimno, to bierze